Kiedy czytamy jeden z takich wersetów, list do Filipian, apostoł Paweł mówi tutaj tak. List do Filipian, drugi rozdział. Jeśli jest jakieś pocieszenie w Chrystusie, jeśli jest jakaś pociecha miłości, jakaś wspólnota ducha, jeśli jakieś współczucie i miłosierdzie, dopełnijcie mojej radości i bądźcie tej samej myśli. Skoro mówi do nich bądźcie tej samej myśli, to znaczy, że chyba nie byli do końca, nie? Skoro mówi bądźcie tej samej myśli, mając tę samą miłość, będąc zgodni i jednomyślni, nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. I nagle okazuje się, że kiedy my tak spojrzymy, skoro on musiał to napisać, to co to znaczyło? To znaczyło, że w tym kościele był pewien problem. Że był problem z tym, że ludzie zaczynali mówić, ja tu jestem bossem, ja wiem lepiej. Że brakowało między nimi szacunku, zaczynali się kłócić.